Nie wypracowaliśmy porozumienia żadnego, ale strony doszły do porozumienia, że trzeba dalej rozmawiać w temacie zakończenia tego strajku. Zobowiązanie przyjęliśmy jedna i druga strona, że najpóźniej do dwudziestego ósmego lutego, zdaje się chyba tak to będzie w piśmie, rozpoczniemy ponownie rozmowy. Mam nadzieję, że to już będzie dzisiaj, najpóźniej jutro.
Ale strajk w dalszym ciągu będzie trwał.
Strajk w dalszym ciągu będzie trwał. No, jedziemy do załogi powiedzieć, tu nic konkretnego nie padło, żadne konkretne deklaracje. Jedyna, jedyny plus to jest to, że najprawdopodobniej członek Związków Zawodowych będzie włączony do prac komisji, która powstała przy panu prezydencie, przy Urzędzie Miejskim, do spraw e, zmian w komunikacji, czy, czy tych ewentualnych, ewentualnych, ewentualnej reformy może komunikacji miejskiej w Elblągu. Do końca nie wiemy, e, co, co ta komisja będzie miała robić, ale e, dobre jest to, że właśnie przedstawiciele e, pracowników będą mieli też swój głos w, tym, w tej komisji, z tego względu, że my też mamy projekty w kierunku zmian w, w komunikacji miejskiej. No ciężko mówić o światełku w tunelu, no widać, że tutaj jest zgoda co do tego, żeby prowadzić dialog, a nie okopywać się każda ze stron u siebie. Natomiast no widzimy, że tutaj dużego ruchu nie ma, no i my, my już ten ruch zrobiliśmy. Zastanowimy się jeszcze na spotkaniu z załogą, co jeszcze możemy wykombinować, żeby tą, tą sytuację zakończyć. No natomiast, no mówię, nie możemy, nie będziemy się też cofać, że wiemy, rozumiemy problem, płaca minimalna idzie do góry, my zarabiamy prawie na płacy minimalnej i dobra, jakoś to tam będzie. No nie po to stawaliśmy, żeby po prostu teraz e, e, zakończyć protest i powiedzieć, rozumiemy, rozumiemy pracodawcę.
Padły tam cyfry i szacunki, ile kosztuje jeden dzień strajku, a to nie jest zarzut pod adresem związku, no bo instrumenty do rozwiązania tego sporu ma właśnie samorząd, ma prezydent miasta, bo to jest spółka komunalna.
Polskie Radio Olsztyn.